Serwus! W tym odcinku chciałem wam przybliżyć pewną chorobę wina, która spotkała mój dwumiesięczny nastaw. Oglądaliście odcinek, który niedawno wrzuciłem z pienieniem się wina? To właśnie było to wino, które na początku fermentacji się pieniło i ja reagowałem na to natychmiastowo. Już wtedy czułem, że coś będzie nie tak, bo przy zlewaniu do wiaderka to już nie było, to nie był płyn, to nie było wino, tylko to się robił taki śluz, galareta. Miałem jednak nadzieję, że może uda się uratować to wino i ono po fermentacji się zrobi tak jak należy i się naprawi. Jednak się tak nie stało i dlatego nagrywam ten odcinek. Jest to wino z pokrzyw, które nastawiam na początku maja. Na początku fermentacja przebiegała prawidłowo, ale coś jednak poszło nie tak. Ja tak samo jak wy cały czas się dopiero uczę. Wina robię raptem dziewięć lat, także wszystko jeszcze przed nami. Dlatego nie ma się co zrażać. W każdym sezonie może nam się trafić jakieś wino czy nalewka, które się nie uda z wielu powodów, czasami niezależnych od nas. Co się stało z tym winem? Na początku, jak widzieliście, pokazywałem w filmiku, kiedy pojawiła się piana i wino kipiało, wylewała się ta piana. W tym momencie już wiemy, że coś mogło pójść nie tak, bo normalnie wina raczej się tak mocno nie pienią. Ta piana się robiła z takich dużych bąbelków, stąd chciała wyjść z balonu, gdzie było jednak trochę miejsca w tym balonie, także to była pierwsza oznaka nieprawidłowej fermentacji. I zobaczcie, jak wygląda ta śluzowatość. Jak się to wino ciągnie. Widzicie? Tak się dzieje nie tylko przy winach. Pamiętam, jak robiłem w zeszłym roku syrop z kwiatów czarnego bzu. Niestety też się pojawiła ta śluzowatość, też coś poszło nie tak i syrop się nie nadawał do, do niczego, także przy zlewaniu tego wina do pojemnika było widać, że jest to wino śluzowate, galaretowate. Niestety coś poszło nie tak, do końca nie wiem co. Przypuszczalnie może coś z pokrzywami było nie tak, albo były źle umyte i stąd jakieś bakterie się dostały do nastawu i to spowodowało, że właśnie przy fermentacji wytworzył się śluz. I to jest tak zwana fermentacja manitowa, albo inaczej fermentacja śluzowa.
Niestety może się wydarzyć. Pamiętam kilka lat temu podobnie miałem z winem y, ryżowym. Robiłem wino ryżowe, też się zaczęło mocno pienić i też niestety się okazało, że się wytworzył śluz i to wino się nie nadawało już do niczego. Tak samo jak to winko. Jeżeli, jeżeli chodzi o zapach tego wina, to pachnie bardzo przyjemnie, nic tutaj nie dolega, pachnie pokrzywowo. Próbowałem też tego wina, jest ok. Także zapach i smak jest ok, niestety ta śluzowatość zostaje. Jest to choroba wina, nie znam sposobów na zwalczenie tego. Jeżeli w początkowym etapie fermentacji zauważycie, że coś się złego dzieje, że się ten śluz pojawia czy piana, od razu wstawiamy do mega chłodnego pomieszczenia, czy chłodzimy nawet w wannie z wodą yy, taki balon i jest wtedy szansa na to, że, że zatrzymamy tą nie, niewłaściwą fermentację i wszystko będzie ok. Natomiast jeżeli ta fermentacja już przebiegła, jest w etapie już takim dalszym, to już niestety nic z tym nie zrobimy. I takie wino niestety już się do niczego nie nadaje, także musimy się pogodzić z tym, że trzeba je wylać. W przyszłym roku będę próbował jeszcze raz nastawić wino z pokrzyw. Na szczęście mój wkład tutaj nie był duży, poza cukrem i tylko straconym czasem, także nie przejmuję się tym za bardzo. Zdarza się. Także pamiętajmy o tym, żeby przy nastawianiu wina wszystko było czyściutkie, najbardziej jak to możliwe. I surowiec, którego używamy też, żeby był odpowiednio przygotowany, umyty ewentualnie, bo przez niedopełnienie tych obowiązków może się okazać, że coś nam się nie uda. No ale musimy to wliczyć w ryzyko przy nastawach. I naprawdę nie ma się co zrażać, nawet już mając jakieś doświadczenie, może się wydarzyć coś takiego. Także żegnam się z winem pokrzywowym, papa. Pa. Zwalniam balon do innych nastawów i myślę o tym, co, co dalej w planach. Życzę Wam, żeby Wasze nastawy zawsze wychodziły. A póki co z Wami się żegnam i widzimy się wkrótce. Serwus!
Burdel! Proszę Państwa, tutaj jest burdel dookoła. Tutaj się nic nie da zrobić. Tutaj trzeba przeprowadzić gruntowną rewolucję. Przepraszam, czy to jest wino w proszku? Tego być nie może. Wyrzucić od razu.